Nie pykło w pisaniu scenariusza do historii. I? Masz coś? Jeszcze nie, ale jestem blisko. No jesteś kuźwa blisko, wystarczyło to nagranie zabezpieczyć i zabrać. Luke by się nie zorientował, poświeciłabyś cyckami, byłoby wszystko w porządku. <sighs> No tak, zapomniałam, to inteligencja, której tu nie ma. Tina wstaje, trzymając ukochane pudełko w rękach. To właśnie powód, dla którego cię dzisiaj zaprosiłam. Kładzie pierścień na stoliku i podchodzi do otwartego okna. Spoglądasz na swoją, spoglądając na swoją posiadłość, nie przestaje mówić, zupełnie jakby mówiła do siebie. Nie jestem kobietą, która siedzi na miejscu i czeka na ratunek, agentko. Lubię brać sprawy w swoje ręce, kiedy widzę, że, zamierz- że, że zmierzają w złym kierunku. Jak na zawołanie słyszysz znajomy głos. Czy ktoś tu mówi o braniu spraw w swoje ręce? O wilku mowa, mój dylemat tego odcinka po prostu. Co on tu robi do cholery? Mhm. Jakby, gdzie byłeś przez ostatnie dwa odcinki, kiedy zamierzałam, nie wiem, pójść jakąś ścieżkę z tobą? Dobra, najważniejsze, że gra dała nam opcję, nie? Idziemy w ten popierdzielony system. Chciałam powiedzieć napoje, hmm, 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 ale nie będę przeklinać i nie szczególnie nie w ten sposób, bo ja nie lubię tego słowa. Yy, jedynie kiedy go używam, to jak mówię, że coś zostało rzucone, to jest takie yep, nie? Że został yep. <laughs> No, maybe you know what I mean. Josh wchodzi rozluźniony, wcale nie wydaje się onieśmielony otoczeniem. Zakładam, że się znacie, prawda? To ja by już określiłam. Mój szurnięty y, sąsiad spod czwórki. Lubiący kucyki pony i te sprawy. A może kucyka pony każe sobie włożyć nie wiadomo gdzie. Hugo wie, nieważne. Pożyjemy, zobaczymy. Do końca zostało mi tylko pięć odcinków chyba. Co powinnam powiedzieć Tinie o Joshu? Ten człowiek mnie oszukał. Kurde, nie wiem, każda opcja jest zła. Dobra, ten człowiek mnie oszukał, niech będzie. Josh uśmiecha się zupełnie nieporuszony. Przygnał kocioł garnkowi. What? Przeszywasz Josha wzrokiem, chyba z... chyba nożem w oczach. Jego to bawi. No to jest to definitywnie takie poczucie humoru, za którym ja nie przepadam, czyli krzywda bliźniego. Naprawdę nie obchodzi mnie, czy się znacie, czy nie, agentko. To było pytanie retoryczne. A się wkurzaj ile chcesz. Masz popieprzoną rodzinę, twój syn jest po prostu pojechany na maksa i jakby... I don't understand, ja nie wiem, jak wy jeszcze w ogóle funkcjonujecie w społeczeństwie, naprawdę. Kątem oka widzisz, że Josh się uśmiecha. Co on tu robi? No, jakby jeszcze się nie domyślasz, nie połączyłaś kropek, to on prowadzi sprawę. Jasne. Jest... Yy, Boże, gdzie przecinki, Zuzia? Jasne jest, że nie radzisz sobie z tą sprawą, dlatego wezwałam pomoc. On ma mi pomóc. Przyjedzie na jednorożcu, yy, który zesra się tęczą i będzie wszystko dobrze. Ja wam mówię, nie, to jest po prostu...
Miałam się wyluzować między lekcjami, a tu proszę, historia zaczyna mnie coraz bardziej wkurzać. <laughs> Wybaczę ci twój problem z wyciąganiem wniosków. To oczywiste, że się tym wszystkim, że się w tym wszystkim zaplątałaś. Być może Jerry pokła- pokładał w tobie zbyt duże nadzieje. Co za jędza. Teraz będziesz pracować razem z Joshem. Z tego, co słyszałam, jest bardzo zdolnym detektywem. Z pewnością skorzystasz z jego doświadczenia. Którego? Tego z kuckami płyny, czy detektywistycznego doświadczenia? Ona naprawdę doprowadza mnie dziś do, do szału. Oj, Juliet, nie jesteś sama, mnie też doprowadza do szału. Razem? Tak, jako partnerzy. Mam nadzieję, że nie w łóżku. Jeszcze nie. Bo jakby liczę, że to wszystko się rozwiąże w ostatnim odcinku, że się psychicznie zdążę nastawić. Bo jakby to jest taka bomba, wy się nie wiecie, czego spodziewać po każdym odcinku, a jednocześnie spodziewacie się wszystkiego i próbując się nastawić na to psychicznie, nie udaje wam się to. To jest mniej więcej takie uczucie nagrywania tych odcinków. Ja mam o tyle plus, że ja to czytam i przez pół myślę, a przez pół nie, więc gdzieś mi tam część usza, uszami gdzieś ucieka, a wam współczuję to słuchać naprawdę. <clears throat> A co jeśli się nie zgodzą? Oczy Tiny niebezpiecznie się zwężają. Znowu bawimy się w Melanie. Nie Martinez. Boże! Kiedy fazmofobia naprawdę wchodzi za mocno. Mm. Swoją drogą dajcie znać, czy oglądacie Phasmo. Ja oglądam tak, na Twitchu oczywiście, bo na YouTube to już nie mam co i oglądam tylko u gamersów, to ważne, warto zaznaczyć. Prawie wszystkie u Madzi oglądam, u Wojtka wszystkie, u Maćka wszystkie, u Tomka zaczęłam, ale nie, nie ten, u, u Gugusi wszystkie obejrzałam. Na YouTubach mam u gamersów wszystko, więc no chyba tyle. Tak z tego, co sobie myślę. Jakby spokojnie ze sto godzin już mam obejrzane Fazmofobii. Tak z palcem no, w nosie. <laughs> Wówczas Jerry straci kontakt, a ja zadbam o to, by nikt inny nie skorzystał już nigdy z usług waszej agencji. A to bici. Teraz już wiem, dlaczego Jerry tak bardzo się przy niej stresował. Jest brutalna i wpływowa. Zabójcze połączenie. I co więcej, przepraszam, <coughs> jest kobietą, więc jakby jeżeli kobieta do tego doszła, uff, to jest niebezpieczne, bo jakby no, dzisiaj z tymi prawami dosyć ciężko, zwłaszcza w show biznesie. Daj spokój, głowa do góry. Myślę, że będziemy świetnym zespołem. Jak zmienisz garnitur i koszulę, porozmawiamy wtedy. No. Rzuca, rzucasz Joshowi wściekłe spojrzenie. Pani C, niech się pani nie martwi. Tina mnie lubi. Tylko boi się przyznać. Nina, Boże, Tina. Go swoją drogą Tina to jest piesek mojego wujka, który już nie jest częścią rodziny, ale my dalej nazywamy go wujkiem, bo, bo tak, bo jest jednym z tych dobrych wujków, a nie tych, co Mm. To po prostu lepiej by było, ale aby nigdy nie przyłączali się do naszej rodziny. To już przegięcie. Czuję się, jakbym była zamknięta w jakiejś kiepskiej operze mydlanej. I jeszcze jedno. Jerry nie może się dowiedzieć o tych zmianach. Co? Czy powinnam odmówić Tinie? Zapytaj o powód. Dlaczego Jerry nie może się dowiedzieć? Po co mamy to ukrywać? Tina Corbell przeszywa cię ostrym spojrzeniem. A weź te sztylety ode mnie, babo. Bo ja tak mówię. A ja mam w dupie to, co mówisz, naprawdę. Wow, to poniżej twojej godności, Tina. Of course. Mierzycie się z Tiną wzrokiem, aż wreszcie się poddajesz, wzdychasz i zaczynasz wpatrywać się w swoje kolana. Dobrze, skoro to już ustalone, oczekuję szybkich rezultatów. Mam nadzieję, że nie będę żałowała swojej decyzji. Mam nadzieję, że będziesz się smażyła w piekiełku. Naprawdę, za to wszystko, co robisz. Pani Tino, niech pani sobie nie zaprząta tym swojej ślicznej główki. A idź ty, maniaku kucyków, z dala ode mnie. Tina unosi brwi, patrząc przyjaźnie na Josha, ale nic nie mówi. Nie chcę wiedzieć, co to przyjazne, yy, porozumiewawcze spojrzenie miało oznaczać w, rzeczywi- w rzeczywistości. Ja i Juliet się tym zajmiemy, prawda? Nieprawda. Zaskakuje cię to, że używa twojego prawdziwego imienia. Josh uśmiecha się do ciebie, a ty patrzysz na niego podejrzliwie. Jasne, damy radę. Nie wiem, czemu bawi mnie ta sytuacja. Po oskarżeniach Tiny Corbell, ty i Josh wychodzicie z rezydencji bez słowa. Przyjmujesz ofertę Josha, który zaproponował, że podrzuci cię swoim sportowym autem. Musieli podkreślić, że jest sportowe? Że jest bogate, czy coś tam? Nadal próbujesz zrozumieć, co właśnie wydarzyło się w salonie Corbellów. Ja bym nazwała to kuchnią, bo z tyłu był blat, taka wyspa właściwie kuchenna. Nie mogę uwierzyć, że... O Jezu. <coughs> Sorry wielkie. Śliną się sama zakrztusiłam. Nie mogę uwierzyć, że zmuszono mnie do okłamania Jerry'ego. No może nie do okłamania, ale do zatajenia prawdy. Kłamstwem będzie, jeżeli zaprzeczysz, gdy on się coś zapyta. Josh wyjeżdża z podjazdu, a ty patrzysz na niego z niesmakiem. Nadal się gniewasz? Dlaczego jesteś w tak dobrym humorze? Chciałabym dowiedzieć. Powinnam się zorientować, że z tobą jest coś nie tak. Josh uśmiecha się, nie odrywając wzroku od jezdni. No cóż, zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś straszną hipokrytką? Co masz na myśli? Jestem bardzo ciekawa. Przestań! Naprawdę wydaje ci się, że twoja zagrywka z barmanką była wiarygodna? Raczej nie, biorąc pod uwagę to, w jakiej dzielnicy mieszkasz, moja droga. Czy powinnam obrazić Josha mówiąc... Hmm.
Nie powinnaś obrażać Josha. To jest moja odpowiedź, kurde. Nie myśl, że kiedyś cię jeszcze zaproszę? Może być, nie myśl, że jeszcze kiedyś cię zaproszę. Josh kręci... A, sorry. Josh kręci głową i uśmiecha się. Zobaczymy. To była najbezpieczniejsza. Co masz przez to na myśli? Wszyscy wiemy. Ja szczególnie po waszych komentarzach, które próbują mi nie spoilerować, ale ja mam po prostu zbyt twórczy umysł. Moja mama jest w ogóle śmie- najśmieszniejsza. Dzisiaj stwierdziła, że ja bym się odnalazła na każdym tak naprawdę profilu i z każdego wyszłabym z głową uniesioną do góry, nie? Co z tego, że po drodze tysiąc razy chciałam składać, jak to pięknie wczoraj określiłam, reklamację do Boga odnośnie życia. W sensie jest niezgodne z opisem. Tak to do koleżanki napisałam, więc no. Ona jeszcze bardziej ten potwierdziła, jest bardzo niezgodne. <laughs> Patrzy na ciebie przelotnie i mruga. Ona nie wie, kiedy przestać. Od kiedy ci to Juliet przeszkadza, że tak powiem. <laughs> Josh włącza kierunkowskaz i kręci głową. Nie rozumiem tylko jednego. Skoro mnie tak bardzo nie lubisz, to czemu ze mną wsiadłaś? Dlaczego chyba pytanie jest tu źle zbudowane, ponieważ dlaczego y, zgodziłaś się, żebym cię podwiózł? Y, zrezygnowana wpatrujesz się w okno. Dlaczego wsiadłam do samochodu? Josha? Zatrzymaj się, to wysiądę. Nie będę już taka zła, tak było wygodniej. Nie chciało mi się dzwonić po taksówkę. To jedyny powód. Można i tak. Tak, ale skoro masz mnie dos- dość, to na pewno warto byłoby się poświęcić. Co ty na to, żebyś się zamknął? Ja tak tylko mówię, partnerko. Co on ćpa? Mam takie <laughs> pytanie, bo jakby on non-stop jest uśmiechnięty, wesoły, radosny, czasem się tylko lekko zakłopota. Jedziecie w ciszy. Zaczynasz się zastanawiać nad motywa- motywacjami Josha. Ciekawe, dlaczego cieszył się, gdy go obrażałaś. Bo jest chory? W sensie ma z tego uciechę fizyczną, że tak to określę delikatnie? Albo jest taki twardy, albo lubi mnie bardziej, niż daje po sobie poznać. Dobrze, że dali te trzy kropki po słowie twardy. Patrzysz na niego z ukosa. Prowadzi zadowolony, jakby zupełnie niczym się nie przejmował. Może to wina nudy wywołanej korkami, ale nagle ogarnia cię ciekawość. Powinnam go przetestować. Jeśli będzie zazdrosny, to sprawa jest jasna. Czy powinnam podręczyć Josha i odkryć jego uczucia? Znaczy jakby nie widzę w tym sensu, żeby on był o ciebie zazdrosny. Bo on chodzi kuźwa, się cieszy, jest, jest szczerbaty, ja bym porównała to do pewnego pana w moim mieście, ale cała Polska oczywiście go nie zna, więc jakby muszę mieć to na uwadze.
No dobra, nieważne. Tak, wzbudź jego zazdrość, marnujemy diaksy, jej! Mam idealny pomysł, jak go sprowokować i wybadać, co czuje. Sięgasz po jego telefon. Nie będzie ci przeszkadzało, jeśli zadzwonię? Josh wzrusza ramionami. Nie, dlaczego? Super. Mm. Aha, jeszcze mi Rafta tu przysłali. Won mi z Raftem. <laughs> Przynajmniej wiecie, kiedy to nagrywam. Ale polecam, polecam. Kiedyś miałam fazę na Rafta, dużo oglądałam, a teraz oglądam tak tylko dlatego, że youtuberzy, których słucham, <clears throat> nagrywają to. Udajesz, że wybierasz numer specjalnie przerywając co jakiś czas. Zobaczymy, co naprawdę myślisz. Partnerze? Załamałam się. Jak mo- można korzystać z obcego telefonu, w sensie z telefonu obcego człowieka, dzwonić do rzekomego partnera i jeszcze wstawiać fioletowe tło. Nie, to się nie skończy dobrze. Love Sick naprawdę przegina. Nie mogę tego czytać. Cześć, kochanie. Tak, też za tobą tęsknię. Nie mogę przestać myśleć o zeszłej nocy. Cieszę się, że niektórzy, niektórzy ze mną się tutaj solidaryzują i też mają ochotę wyrzu- wyrzucić swój odbiornik przez okno. Uwierzcie mi, że ja naprawdę mam na to ochotę, gdyby nie to, że to jest, telefon to jest prezent od moich rodziców, kosztował osiemset złotych, więc jakby, no, znaczy w tej chwili jego wartość wynosi pewnie czterysta, bo jakby amortyzacja i te sprawy, ale to nieważne. Yy, widzisz, że wyraz twarzy Josha ulega zmianie. Wygląda na dużo mniej wyluzowanego. Okej. Też bym się zdenerwowała, gdyby ktoś przez y, mój telefon uprawiał sexting, czy tym podobne rzeczy. Jakieś gorące rozmowy i tak dalej. No, nie wiem. Jeśli będzie tak wspaniale jak zeszłej nocy, to będę za. Ehem, poczekaj chwilkę. Zasłaniasz głośnik ręką i wrac- zwracasz się do Josha. Za ile będziemy? Jakieś piętnaście minut.